Buty Atom mają dość ciekawą konstrukcję. Przede wszystkim sprawdzona konstrukcja podeszwy. Podeszwa jest wykonana z jednego kawałka, przez to nie ma się nam co rozklejać, nie ma się nam tutaj co zepsuć. Dodatkowo do górnej części buta ta podeszwa jest przyszyta nicią, nie klejona. Klej może być taki czasem niepewny, natomiast mocna nitka, która jest tutaj umieszczona dodatkowo w rowku. Chodzi o to, że jeżeli chodzimy po wodzie, trzemy o jakieś głazy, kamienie, podwodne przeszkody, to nić, która byłaby przeszyta na wierzchu i wystawałaby ponad konstrukcję podeszwy, łatwo mogłaby ulec przetarciu. Natomiast schowana w rowek jest dobrze przed tym zabezpieczona. Również tył tutaj buta, ta pięta, jest wzmocniona taką syntetyczną gumą. Przeszycie też jest tutaj w rowku i to wzmocnienie powoduje, że kostka jest twardo, mocno trzymana przez but. Nie skręcimy tej kostki, gdy chodzimy po jakimś niepewnym podłożu. Dodatkowo jest tutaj taka pęteleczka, która ułatwia wkładanie buta. Od góry but jest wyłożony miękkim neoprenem, żeby nas nie cisnął. Zaczepy na sznurówki, góra uszyta z mocnej kordury, przód również wzmocniony syntetycznym tworzywem. But oferowany jest w dwóch wersjach. Z podeszwą gumową Gummi. Tu oczywiście możemy dodatkowo sobie wkręcić kolce wolframowe, które poprawią tarcie i uniemożliwią nam jakieś poślizgnięcie się na gładkiej skale czy kamieniu. Te buty są wykonywane również w drugiej wersji z podeszwą filcową. Proszę. To jest dość gruby filc, wzmocniony, wytrzymały, także nie wytrze się nam tak szybko. Do tego filcu również możemy wkręcać kolce wolframowe. Także buty charakteryzują się fajną, mocną konstrukcją i dość długo posłużą nam nad wodą.